Bedwars, ale co killa zmieniam myszkę. Jeśli film Ci się podoba, to zostaw suba i lajka, a ja Was zapraszam do oglądania. Siema widzowie, witam Was w tym odcinku z, z, te, z Bedwarsów. Ze mną jest mój kolega, który właśnie poszedł, poszedł gdzieś sobie, tak. Ale dobra, czerwoni, uważaj na czerwonych, dawaj. Aha!
No to łóżko nie potrafi być obudowane.
Dobra, leży. Dobra, zamieniam myszkę na SteelSeriesa.
Nie, dead jesteś, bo widzę, jak do ciebie przylazł. Uważaj, za tobą plec. O, czekaj, jest za zamkiem.
O nie, no zieloni też są. Leży. Zmieniam myszkę na yy, podróbę Bloody.
Ej, idzie do ciebie czerwony za tobą.
Okej. Dobra, lecę.
Czy ty to przeżyłeś?
Tak, ja to przeżyłem.
On chyba na czat nie patrzy.
No. <laughs> On jest ślepy, ten człowiek.
A teraz zielony idzie do czerwonych. I oni nawet...
A powiedz...
Nie, nie do góry, bo tutaj jest czerwony, nie do góry. Wybuduj się do bazy zielonych i im znicz łóżko, bo nawet nie zauważą, bo się z czerwonym... A nie, zabili już czerwonego. <laughs> Nie. Ej, uważaj, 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 uważaj.
No.
O, spadł.
Chłopie, ja tę grę rozgrywam. Jak on mnie nie zauważył, to jest jakaś ślepota. Leży? A nie, nie leży, ale... Już leży.
Jak ty ich zabiłeś?
Nie mają wyra. Dobra, ale... A właśnie, zabiłem go.
Ale wyro im rozwaliłeś.
Jak, ale ja go zabiłem, a więc zamieniam myszkę na jakiegoś gruchota. Dobra. Lecimy z kolejną rundką.
No.
To kupuję. Boże, ale na tej myszce się niewygodnie gra. To jest taki mały ten kabel. Taki, taki krótki. Ty?
No.
Tylko ty.
No.
Okej.
Ta. Na razie ta.
Dobra, idziemy do czerwonych, chodź.
Nie, nie mogę, bo ja teraz jestem czymś zajęty.
Dobra, chodź do czerwonych szybko!
Mm, nie mogę.
No pomóż mi, ja się biję, będę bił. Albo nie, ja nie będę szedł do niego. Ja idę już na środek po emeraldy.
Dobra.
To musisz...
Bo ja tutaj na razie nam...
Ej, dawaj, bo czerwony chciał zrobić T N T jump, ale zapomniał, że to nie fireball. Dobra, leży? Nie, nie leży. Leży. Dobra, zmieniam myszkę na... na Battletrona. Tego Zekrzyna.
Dobra, ja y, kupuję więcej szkła, żeby nam od wybuchów jakiś...
A potem wodę, wodę kup, żeby obu ten oblać. Ej, dawaj, uważaj na czerwonego, bo on ma jakieś dziwne plany. Ej, dobra, on nas podjeżdża. Ale to jest taki nieogar. Ej, a nie, bo tam drugi jest, drugi czerwony, ho, pomóż.
Dobra, łóżko obudowane. Dobra. Spoko, czekaj, tylko sobie kupię mojego Magic Wanda.
Ja pierdzielę, oni... Jezu, co ja kliknąłem? Kliknąłem escape, serio. Sam nie umiem grać teraz. Ale rozwalam ich. Raczej my rozwalamy.
A oni mają mocną obudowę tego łóżka?
Ej, dawaj, dawaj, dawaj!
Widzę, widzę, spoko, stary.
No czemu żeś mi zabrał z tego? Chcę, ja nie chcę grać na tej myszce.
A, sorry, no nie wiedziałem, Jezu.
Wisie...
Czekaj, dobra, czekaj, nie, biali ich rozwalą, nie, zostaw to na ich spokoju, ich takich biali rozwalą.
A ja chcę białych rozwalić.
Czekaj, schowam to do chesta.
Dobra, ja podjeżdżam ich ciągle.
Skąd ja mam trzy diaksy?
To były moje chyba.
E, dobra, pancerz, pancerz nam kupiłem.
A ja mam jakby co... Te.
No, jedno miejsce niestety. Czekaj, r- czerwoni są rozwaleni? Nie.
W ogóle widzowie, dajcie mi ten... Napiszcie w komentarzach, czy wam takie filmiki się podobają. Jak tak, to będę ich więcej robił. To nie.
Ty, w wodę im wylądowałem, nie? Co? Jak? Nie, ta gra jest tam.
Jak? Nie, dobra, nie mamy już beda.
Mamy.
Nie, bo morski tam poszedł. Aha, chłop na awku.
<laughs> Aha, on spadł.
Ej, help! Ja mam drugiego chłopa, który nie... Te.
No jest przecież jakimś... O, czekaj, nie.
Ej, to rozwalił nam łóżko, czy nie?
Nie, nie rozwalił. Rozwalił nam trochę tego ścianek. Yy, I ja już naprawiam nam łóżeczko.
Chodź, czerwonych podjeżdżamy.
Czekaj, bo ja chcę kupić ten. Yy, no, yy, wiadro wody.
Po co?
Trzy złota. No bo żeby łóżko.
Dobra, leży typ. Zmieniam na SteelSeriesa.
Dobra, drugi leży, zmieniam myszkę na H P. Dobra, ej, gdzie jesteś?
Tutaj no.
Ale wodę tutaj zostaw, żebyśmy mogli przeżyć. Albo nie, zo-, nie, nie, bo to oni będą mieli też przeżyć.
Właśnie.
Ej, chodź, czerwoni tylko zostali, a to są bambiki.
Czekaj. Dobra, czekaj, bo ja tutaj kupuję drugie wiadro wody.
Ej, dobra, help. Zginąłem, zginąłem, zginąłem.
Nie mogę.
Gram na H P-ku, starej myszce.
Dobra, trudno. Czekaj, e...
Ej, dobra, on nas podjeżdża, ten pro player.
Daj. No, już właśnie widzę.
Ej, dobra, chociaż T N T jumpa umie.
On nie potrafi nic.
Ej, bo przez ciebie zginąłem! Ej, dobra, uważaj, kolejny jest. A ja go chcę zabić, błagam, proszę. Ja, ja nie chcę grać, ale pomóż mi.
Dobra. Ha! Ja pierdzielę. I się okaże, że ten zielony nas pokona.
Ej, dobra, uważaj, bo czerwony nas podjeżdża. Czerwony nas podjeżdża.
Tak, i się, tak, i się okaże, że nas, y, że nas pokona ten zielony jeden.
No. Dobra, help, chodź.
Czekaj, potrzebuję jeszcze tylko trochę bloczków i idę ich podjeżdżać.
Dobra, spadł. Giniesz. Nie chcę grać na tym starociu, no.
Okej.
Dobra, leży. Ale zmieniam na... Yy... Dobra, on T N T jumpa robi. Ale mu nie pykło coś.
Właśnie widzę, że mu nie pukło. Zabij go.
Dobra, zabiję go.
Dobra.
Zmieniam na SteelSeriesa.
Czekaj, zielony.
Zabiłeś go?
Myślisz, że nas... <laughs> Tak, on jest na górze nad nami.
Aha.
No.
Ale czekaj, ja mam pięć diaksów.
Czekaj, on myśli, że on nam łóżko rozwali. Stary, ty to widzisz? On myśli, że on nam łóżko rozwali. O, dzięki, że kupiłeś ostrość.
Dobra, ja go podjeżdżam. Ej, uważaj, ja będę czerwonych pilnował, a ty jego pilnuj.
Dobra, on nam nic nie zrobi. On jest bambu.
Ej, help, bo mnie dwóch atakuje.
A ten...
Albo nie, nie.
Nie mogę.
Dobra, jeden leży, y, biorę tego, G X T K.
On i tak nic nie zrobi. Chociaż ten.
Dobra, leży kolejny, y, biorę tego, H P. Ja idę zielonego podjechać tam na generator, ja go od pleców zrobię.
Czekaj, ja do niego tam na górę się buduję. Ej, czekaj.
Uważaj, bo czerwoni tam są!
Nie mogę, bo się z zielonym nawalam.
Idę do ciebie.
Zabiję
Dobrze. Ej, no przez ciebie zginąłem! A nie, jeszcze mam wodę.
To nie moja wina.
Tak, to ty mnie rzuciłeś tym.
Nie, ja nie postawiłem T N T.
Tak. A kto niby?
Czerwony.
Aha. Dobra, to sorry.
A myślisz, że kto?
Myślałem, że ty. Dawaj.
To nie myśl. No bigo, bigo, bigo!
Idę. Chodź, idziemy im rozwalić wyrko. Chodź.
Chwila, bo ja się do nich najpierw muszę dostać, żeby im rozwalić wyrko.
No to chodź ze mną, bo ja idę do nich.
Wiem, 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 tylko daj mi coś odłożyć do skrzynki. Jeju.
A, bo za trzy minuty autodestrukcja.
A, łóżek, okej.
No. Dobra, leży, mam SteelSeriesa teraz. Pięknie.
Czekaj, bo drugi idzie.
Nie, drugi jest w bazie.
A, to się...
A to ty? A wiesz, że oni mogą nam wyrko rozwalić.
<clears throat> No dlatego go pilnuj.
Ej, help! On mnie, pra- on mnie zabił. Dobra, ty idź, ty tam idź. Cały czas. Ja będę bronił.
Zabity? Kurde, zabił mnie.
Dawaj.
Respawn za. Czekaj, czekaj. Bo ja zapomniałem y, kupić najważniejszego narzędzia.
Jakiego?
Y, nożyc.
Boże, ale w tym G X-ie jest zwalona mysz. Ta, scroll jest zepsuty. Okej. Najchętniej to ja gram sobie na SteelSeriesie, bo on jest mega wygodny. Jezu, ale długo... Ej, dobra, bo za pięćdziesiąt sekund już jest ta autodestrukcja, więc...
To ty?
To ja. Leżę. Ale dobrze, że dwadzieścia sekund przed dednięciem. Wiesz czym. Przed autodestrukcją. Dawaj, stoimy się, wy, wy tego się w bazie.
Nie mogę. Spierdzielaj. No, wypadł.
Dobra, dajesz, lecisz z nimi, lecisz, lecisz.
No próbuję.
Nie, dobra, on umarł. Dobra, już nie mają tego.
Spierdzielaj.
Jeden tylko, a nie.
Ja też nie mam. Ja też nie żyję.
Ja ich mogę rozwalić, jakbym chciał. Aha, cela mają dobrego. Ciekawe, czy oni umią odbijać fireballa.
Nie wiem, oni próbowali mnie sfireballować, jak ja byłem u nich w łóżku, jakby ten.
Co oni mają? Skąd oni go wy...